Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie na kanale Łukasz Stelmach dwa. No i dzisiaj będzie mała kontynuacja tematu, który już tutaj na tym kanale poruszałem, mianowicie tematu Trolli dwa, jakkolwiek dziwnie by to nie zabrzmiało. Ale któż by się mógł spodziewać jeszcze przed początkiem tego roku, że to właśnie film Trolls World Tour, sequel do e, filmu Trolls, okaże się filmem, który ma zrewolucjonizować rynek filmowy i branżę dystrybucji filmów i pewnie też innych mediów. No przynajmniej taka narracja w tym momencie panuje, ale moim zdaniem to jest nie do końca adekwatne do tego, jak sytuacja faktycznie wygląda. W ostatnim czasie w mediach, nie tylko tych poświęconych popkulturze, ale co mnie szczególnie zmartwiło, także w tych, które zwykle na co dzień piszą o sprawach związanych z kinem, z popkulturą, z rynkiem filmowym, pojawiły się trzy tezy, które są całkiem klikalne i myślę, że w związku z tym rozmaite tutaj ośrodki bardzo chętnie podawały te informacje dalej, no bo być może były to rzeczy, które nadawały się na całkiem atrakcyjne newsy w tych właśnie serwisach. Po pierwsze, bardzo szeroko był komentowany wielki sukces filmu Trolle dwa, czy w wersji oryginalnej Trolls World Tour. I z tym chciałbym podyskutować, to jest jedna rzecz. Druga rzecz jest taka. W związku z tym sukcesem okazuje się, że kina, sieci kin, które w tym momencie oczywiście są zamknięte na całym świecie, powolutku, powolutku będą się pewnie otwierać w U S A, u nas to potrwa pewnie dużo dłużej. W tym momencie pewnie trzęsą portkami w związku z tym, że film, który był wydany bezpośrednio na V O D, czyli Trolle dwa właśnie w tym kontekście, zarobił tak dużo pieniędzy. W związku z tym może się okazać, że w takim razie dystrybucja kinowa i kina jako takie nie są w ogóle potrzebne wytwórniom, by te mogły zarabiać pieniądze. To jest druga teza, że kina zaczęły się bać o swoją przyszłość. Z tym również chciałbym tutaj podyskutować. No i trzecia rzecz jest taka, że w związku z tym, że kina zaczęły bać się o swoją przyszłość, w związku z tym, że sytuacja się dynamicznie cały czas zmienia, czeka nas zmiana status quo w temacie dystrybucji filmów. Przynajmniej na razie, jeśli chodzi tylko i wyłącznie o filmy, że być może cała ta sytuacja związana z tym, jak Trolle dwa zarobiły, że inne wytwórnie zauważą to, co zrobił Universal i to będzie ten katalizator do tego, by no, dystrybucja filmu wyglądała kompletnie inaczej. Moim zdaniem to jest nieprawda. Więc z tymi trzema tezami pozwolę sobie trochę tutaj podyskutować. Małe wprowadzenie dla osób, które nie śledziły generalnie całej sytuacji. Universal w momencie, w którym epidemia wybuchła w U S A i kina zaczęły się zamykać, postanowił, że wrzuci na V O D filmy, które dopiero co miały swoją premierę kinową. Emma, Niewidzialny Człowiek i The Hunt od razu poszły na V O D bez czekania tych przepisowych, powiedzmy, trzech miesięcy, ponieważ sieci kin dogadały się z dystrybutorami filmów, z wytwórniami filmowymi, że okienko między zejściem filmu z kin a trafieniem tego filmu na nośniki, na V O D, do telewizji i tak dalej, będzie wynosić właśnie około dziewięćdziesięciu dni. Universal postanowił to zignorować, puścić te filmy do kin, zanim poszły też inne studia, to samo zrobiło Warner Brothers. Ze swoimi filmami na przykład. No i wówczas zaczęli się wszyscy zastanawiać, czy w takim razie tak będzie wyglądała nowa rzeczywistość i czy w ogóle będziemy pomijać w tym momencie tutaj kina albo traktować dystrybucję bezpośrednio domową, bezpośrednio na V O D jako coś równorzędnego do dystrybucji kinowej. No i tutaj jeszcze więcej, powiedzmy, oliwy do ognia, tak się mówi, nie? Dolał Universal znowu, zapowiadając, że ich nadchodzący film, czyli właśnie Trolls World Tour, trafi jednocześnie do kin i jednocześnie na V O D. Czyli dokładnie tak, jak to ludzie się zastanawiali, że być może będzie sytuacja wyglądała. Oczywiście w momencie, w którym Trolle dwa miały faktycznie swoją premierę w U S A, kina były zupełnie zamknięte, poza jakimiś pojedynczymi kinami drive-in, no i w związku z tym film był do obejrzenia praktycznie wyłącznie na V O D, co z kolei spowodowało bardzo negatywną reakcję organizacji zrzeszającej właścicieli sieci kin w U S A, National Association of Theater Owners, w skrócie NATO, którzy zapowiedzieli, że zapamiętają sobie ruch Universalu. Generalnie poszło o to, że Universal po prostu z nikim nie dogadywał tej sytuacji. Disney na przykład wrzucił, czy raczej też zapowiedział, że swój film Artemis Fowl, pierwotnie zapowiadany jako premiera kinowa, też wrzuci bezpośrednio na swój streaming na Disney plus. Ale tutaj nikt się nie czepiał, nikt nie miał żadnych tutaj obiekcji, bo ponoć Disney zwyczajnie dogadał tę kwestię z NATO i ustalili wspólnie, że to będzie najlepszy sposób zadziałania w tym momencie, bo najpewniej po prostu Artemis Fowl, tak samo jak Trolle dwa zresztą, nie mógłby liczyć na jakiś ogromny wynik kinowy, więc nie opłacało się czekać z tym filmem, lepiej było go wypuścić na V O D. No ale Universal zignorował ustalenia, jakie były, nie konsultował tego z nikim i no jeśli masz partnerów biznesowych, z jednej strony właśnie właścicieli sieci kin, z drugiej strony wytwórnie, i obie strony ustalają jakiś kompromis, ustalają jakieś zasady działania w taki sposób, żeby no obie mogły na tym korzystać i nagle pojawia się jedna strona, która mówi, że a jebać, to zrobimy po swojemu, no to nic dziwnego, że pojawia się tutaj konflikt. Ale tutaj dochodzimy do naszego pierwszego ważnego zwrotu akcji i jednocześnie pierwszej tezy, z którą bym chciał tutaj podyskutować. Mianowicie Universal ogłosił, zresztą całkiem dumnie, że po tym pierwszym weekendzie, kiedy Trolle dwa, Trolls World Tour było dostępne do obejrzenia, a konkretnie wypożyczenia filmu na dwa dni za dwadzieścia dolarów, film zarobił w to otwarcie naprawdę sensowną sumę prawie czterdziestu milionów dolarów. Nikt tego nie zliczył dokładnie, ponieważ no niestety zliczanie przychodów z rynku V O D jest trochę bardziej skomplikowane, trochę mniej dokładne, więc bazowali tutaj tylko i wyłącznie na jakichś takich szacunkach. To jest dziesięciokrotność tego, ile wynosił poprzedni rekord należący do Jurassic World Fallen Kingdom. Oczywiście to był film, który miał swoją premierę kinową i zarobił wtedy miliard dolarów na całym świecie, a później dopiero trafił na V O D.
No i wtedy zarobił jakieś cztery czy pięć milionów dolarów w otwarcie, w ten pierwszy weekend, kiedy trafił na nośniki, na przede wszystkim na rynek V O D. Natomiast w tym wypadku oczywiście mówimy o no, naprawdę dużym wyniku, czymś, czym warto się w tym momencie pochwalić. Ale mało tego, trzy tygodnie później, teraz mamy czwarty tydzień, więc być może ta suma już jest troszkę większa, ale trzy tygodnie później Universal dumnie ogłosił, że udało się temu filmowi, Trollom dwa, zarobić w te trzy tygodnie sto milionów dolarów, co jest ogromną sumą, bo mówimy tutaj tylko i wyłącznie o rynku amerykańskim. Jeszcze dochodzi do tego rynek światowy, aczkolwiek no, rynek światowy w tym wypadku raczej aż tak dużo im pieniędzy nie przyniesie, no bo umówmy się, nie we wszystkich krajach V O D jest tak chętnie wybieraną usługą. Każdy rynek jest trochę specyficzny, tu jest większe piractwo, tam generalnie same platformy V O D na przykład no nie działają tak sprawnie, być może gdzieś wypożyczenie będzie kosztować na tyle dużo, że ludzie się na to nie skuszą zwyczajnie, więc wydaje mi się, że o ile z tego rynku światowego jeszcze im coś tam dojdzie do tego wyniku, to raczej nie będą to jakieś specjalnie duże sumy, szczególnie że nawet pierwsze trolle dużo więcej zarobiły na rynku domowym, aniżeli na rynku światowym. Mówimy też o, o popularności samej marki Trolls, która pewnie w U S A jest większa niż w reszcie świata, ale tak swoją drogą. Po trzech tygodniach sto milionów dolarów to jest bardzo duży wynik. To jest wynik, który w zasadzie satysfakcjonowałby, myślę, wytwórnię w momencie, kiedy ten film trafiłby normalnie do dystrybucji kinowej. Nic dziwnego, że wiele serwisów potem zaczęło pisać o tym, jaki Universal odniósł gigantyczny sukces w ramach tego filmu. Zresztą Universal też bardzo chciał to ogrywać P R-owo jako coś, co im, jako eksperyment, który naprawdę się powiódł, ludzie naprawdę chcieli zobaczyć ten film i tak dalej. Oczywiście, no nie da się ukryć, że ten dobry wynik był napędzany przez taką sytuację, jaką mamy obecnie i mają również Amerykanie, czyli lockdown. No ludzie siedzą w domach, więc generalnie nie mają zbyt wielu alternatyw do oglądania filmów na V O D. To jest w zasadzie jedna z niewielu rozrywek, jakie faktycznie jeszcze wchodzą w grę, szczególnie gdy mowa o jakich, jakichś nowych treściach, a nie oglądaniu tego, co już się doskonale zna albo co już było dostępne. A ma to jeszcze większe znaczenie, kiedy do równania dołożymy dzieciaki. I kiedy mamy, powiedzmy, w amerykańskim społeczeństwie ileś tam, powiedzmy, rodzin z jednym dzieckiem, albo dwójką, albo nawet trójką dzieciaków, no to perspektywa kupienia za te dwadzieścia dolarów jakiegoś filmu, który zajmie te dzieciaki na dwie godziny, to już jest coś, co wydaje się naprawdę niezłą inwestycją. W związku z tym zupełnie nie dziwi mnie to, że Amerykanie chętnie ten film wybierali. Wydaje mi się, że filmy dla dzieci w tym kontekście mają nawet większe szanse na to, żeby właśnie osiągać tutaj wysokie wyniki, aniżeli powiedzmy filmy dla dorosłych. Generalnie no, filmy niekoniecznie przeznaczone dla dzieciaków, może w ten sposób, bo filmy dla dorosłych brzmi już tak, powiedzmy, jak coś bardzo konkretnego. Tym bardziej, że akurat jeśli chodzi o rynek V O D, animacje generalnie sprzedają się bardzo dobrze, więc nowa animacja, która mało tego była wcześniej naprawdę szeroko promowana, jak duża produkcja kinowa, no to jest w zasadzie coś, co musiało się dobrze sprzedać. Więc dlaczego dyskutowałbym z tym, że jest to wielki sukces? No, zależy z jakiej perspektywy na to patrzymy. Jeśli spojrzymy na sam czysty wynik, jasne, bardzo dobry. Pod tym względem pewnie Universal podjął całkiem dobrą decyzję, żeby nie czekać z przełożeniem tego filmu na czas, kiedy pewnie tych premier, kiedy coraz więcej filmów jest przekładanych. Wiecie, jeśli nie, nie wypuściliby tych trolli teraz, tylko powiedzmy wrzuciliby to gdzieś w listopadzie, albo w grudniu, albo w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, to pewnie ten film zostałby kompletnie zjedzony, albo inaczej zignorowany, bo byłaby masa innych, ważniejszych, większych premier, nawet z tymi minionkami Universalu na czele. Więc w tym konkretnym przypadku to była naprawdę dobra decyzja z punktu widzenia biznesowego, ale z drugiej strony powinna zostać dogadana z sieciami kin. Ale do tego jeszcze sobie wrócimy. Natomiast warto w tym kontekście mieć z tyłu głowy, że to wcale nie oznacza, że Universal zarobi na tym filmie jakieś duże pieniądze. Poza tym, że filmy tutaj generują przychody, także będąc dystrybuowanymi na rynku V O D, to też mimo wszystko wcześniej kosztowały swoje. I kiedy przyjrzymy się konkretnym liczbom, to wyjdzie nam, że no, najpewniej tutaj szefowie Universalu nie będą na pewno płakać, ale też nie mają czym być zachwyceni w tym kontekście. I więcej jest tutaj mówie-, w mówieniu o wielkim sukcesie P R-owej gadki, aniżeli realnych, powiedzmy, realnego zauważania mm, sytuacji, jaka, jaka panuje. Więc słuchajcie, film Trolle dwa, Trolls World Tour kosztował dziewięćdziesiąt pięć milionów dolarów. To był budżet produkcyjny. Do tego jeszcze dochodzi budżet marketingowy, który ponoć był naprawdę wysoki, bo film był naprawdę mocno promowany z tego, co czytałem. Więc mamy dziewięćdziesiąt pięć milionów dolarów budżetu produkcyjnego i sześćdziesiąt milionów dolarów budżetu marketingowego, co łącznie daje nam sto pięćdziesiąt pięć milionów dolarów. Tyle kosztowało zrobienie tego filmu, no i wypromowanie go. Więc w tym momencie te sto milionów dolarów, które film zarobił, już nie wygląda aż tak imponująco, prawda? No ale można by powiedzieć, no dobra, ale to były trzy tygodnie, plus tylko z rynku amerykańskiego. Będą jeszcze kolejne tygodnie, będą też kolejne rynki, więc pewnie uda się tę sumę, no, załatać znacznie, znacznie skuteczniej. Tylko że tak, po pierwsze, w kolejnych tygodniach ten wynik będzie rósł coraz wolniej. Wiadomo, że ta krzywa, powiedzmy, no będzie spadać trochę mniej gwałtownie niż to jest w dystrybucji kinowej, kiedy no najwięcej osób idzie w premierę albo w kolejnym tygodniu, potem już po prostu film sobie dogorywa. Natomiast w przypadku V O D pewnie, pewnie będzie to trwało wolniej. Ale wiecie, kto już miał ten film zobaczyć, kto już na niego czekał, kto się złapał na ten duży marketing, drogi marketing tego filmu, no to już pewnie go zobaczył w pierwszy weekend, ewentualnie w drugi, może w trzeci. Coraz mniej takich osób <laughs> będzie w kolejnych tygodniach. No i do tego dochodzi oczywiście ta kwestia, o której wspomniałem wcześniej, czyli to, że z rynków zagranicznych zwyczajnie tych pieniędzy nie będzie tyle, co na rynku domowym. Ale jest jeszcze najważniejsza sprawa. Te sto milionów dolarów to jest przychód, ale to nie jest to, co potem trafia do kieszeni wytwórni, bo jeszcze swoją działkę muszą zabrać same platformy V O D.
które będą potrzebować tych pieniędzy na swoje działanie i na swoje potrzeby, powiedzmy. Będzie to oczywiście suma mniejsza niż zabierałyby kina, no bo kina potrzebują znacznie więcej kasy na funkcjonowanie, ale wciąż będzie to jakaś tam część, która z tej sumy odejdzie. W tym wypadku mówi się o około dwudziestu, nieco ponad dwudziestu procentach, które zabierają sobie platformy V O D. Każda ma jakieś inne stawki, ale to oczywiście w przybliżeniu wynosi jakieś dwadzieścia parę procent. Mówi się o tym, że na czysto po tych trzech tygodniach do kieszeni Universalu trafi siedemdziesiąt siedem milionów dolarów. To jest większy wynik niż to, co zarobiły pierwsze trolle na rynku domowym w U S A przez cały okres, kiedy były w ogóle dostępne w kinach. Plus, z tego co czytałem, trolle trafią też na Hulu, więc ta platforma również ma na mocy specjalnej umowy przekazać konkretną sumę pieniędzy Universalowi właśnie za to, że będą mieli w swojej bibliotece tenże film i ponoć ta kwota wynosi dwadzieścia pięć milionów dolarów. Więc możemy mówić po tych trzech tygodniach o tym, że do kieszeni Universalu trafi nieco ponad sto milionów dolarów. Czyli udało się niejako odrobić budżet produkcyjny, ale jeszcze zostanie ten cały budżet marketingowy, który też wypadałoby odrobić. Więc niestety, ale wciąż zostaje duża kwota, z którą Universal jest na minusie. I po tych trzech tygodniach, mimo że te sto milionów brzmi imponująco, to wciąż oznacza, że Universal niestety, ale stracił na tych trollach. I nie da się ukryć, że pewnie w tym konkretnym przypadku nie opłacało się czekać na to, żeby kina znowu się otworzyły i tak dalej, przekładać tego filmu, ale kiedy nie byłoby epidemii i ten film trafiłby do kin i nawet nie spotkałby się z, powiedzmy, jakimś dużym zainteresowaniem, bo ponoć tak miałoby być. I widać ten trend zresztą w przypadku wielu innych sequeli, animacji, które nie są jakąś wielką marką filmową, no bo wiecie, na przykład Lego Movie dwa zarobiło dużo mniej niż pierwsze Lego Movie. Angry Birds dwa zarobiło znacznie mniej niż pierwsze Angry Birds, nawet mimo tego, że miało dużo lepsze recenzje niż pierwsza część. Secret Life of Pets zarobiło znacznie mniej niż pierwsza część. No i można by tak wymieniać i wymieniać, to jest jakaś reguła, po prostu sequele w tym wypadku cieszą się znacznie mniejszym powodzeniem, jeśli nie jest to ustanowiona już filmowa marka. I pewnie tak byłoby właśnie z trollami i Universal to przewidział i też pewnie był to dodatkowy argument, żeby jednak wypuścić tę premierę V O D. Ale wydaje mi się, że i tak, gdyby epidemii nie było, postawiliby wciąż na dystrybucję kinową, bo zarobiliby część pieniędzy w kinach, a potem poszłoby to na V O D i liczyliby, że i tak te rodziny z dziećmi chętnie kupią ten film dla swoich dzieciaków, no bo tak jak wspominałem, animacje generalnie cieszą się relatywnie sporym powodzeniem, kiedy trafiają na V O D czy nośniki. I koniec końców na pewno zarobiliby tak więcej, niż gdyby wówczas wypuścili to na V O D. Bo wówczas nie byłoby oczywiście lockdownu, nie byłoby tych dodatkowych czynników, które teraz sprawiają, że te sto milionów dolarów się uzbierało. No ale tak jak mówiłem, w tym konkretnym przypadku Wydaje mi się, że była to korzystna decyzja z czysto biznesowego punktu widzenia, bo nawet jeśli w tym momencie Universal wciąż jest na minusie, no to z kolejnym tygodniem i kolejnym i kolejnym i wejściem tego filmu na inne rynki, myślę, że uda się powiedzmy tę kwotę na minusie na tyle zniwelować, że nawet jeśli nie będzie można mówić o tym, że Trolle dwa były wielkim sukcesem, no to przynajmniej nie będzie to oznaczało jakiejś wielkiej finansowej straty dla studio. A to jest w tym wypadku no, tym planem minimum, który trzeba osiągnąć, nie wtopić pieniędzy. I choć finansowo Trolle dwa nie będą jakimś wielkim sukcesem dla Universalu, no to wizerunkowo będą to sprzedawać jako właśnie wielki sukces, jako ta nowatorska platforma, która postanowiła wyjść do ludzi i nie czekać z dystrybucją kinową, tylko od razu dać im film, na który czekali. To się zawsze będzie dobrze klikało, prawda? No i tutaj możemy zresztą przejść bardzo płynnie do tej drugiej tezy, mianowicie, że w związku z tym wielkim sukcesem Universalu, o czym pisze wiele mediów, wiele portali i tak dalej, o czym mówiłem na początku, kina zaczną po prostu trząść portkami, że będą tracić pieniądze i coraz więcej wytwórni będzie szło tutaj torem Universalu. Już wspomniałem o Disneyu i Artemis Fowl, wspomniałem o Warner Brothers I ich Scoob, a pewnie to nie koniec. W związku z tym, czy to oznacza koniec dla kin? Nie. <laughs> Mało tego, jeśli ktoś trzęsie portkami w tym wypadku i w tym momencie, to jest to przede wszystkim Universal. Bo Universal wpakował się w minę w postaci, no niestety, ale konfliktu z sieciami kin. A tak się składa, że to nawet Universal bardziej potrzebuje kin dla swoich filmów, żeby je tam wyświetlać, aniżeli sieci kin potrzebują Universalu. Bo jasne, Universal ma w swoim katalogu w nadchodzących miesiącach wiele mocnych produkcji kinowych, które na pewno będą się wiązały z ogromną frekwencją ludzi w kinach. Jurassic World, w tym wypadku część trzecia, Dominion, wspomniane Minionki dwa, F nine, czyli dziewiąta część Szybkich i Wściekłych, no murowany hit, ale także pozycje nieco bardziej sprofilowane pod konkretnych widzów, na przykład sequel do Halloween. No jest tutaj trochę tych filmów, które myślę, że sieci kin na pewno chciałyby mieć, szczególnie kiedy się otworzą po całej epidemii i będą potrzebowały jak największych zarobków. Ale niekiedy Universal zwyczajnie pokazuje im faka, udowadniając, że warunki, które ustalano wcześniej, na które obie strony się zgadzały, nic kompletnie dla Universalu nie znaczą. I oczywiście wcześniej, tak jak mówiłem, NATO wypowiedziało się bardzo negatywnie, mówiąc o tym, że zapamiętają sobie te działania Universalu, ale potem też same sieci kin zabrały głos, mówiąc o tym, że no zwyczajnie jest to zignorowanie, pogwałcenie ustaleń czy umów, które, na które się zgadzano wcześniej. Więc jeśli jedna strona nie będzie honorować warunków tej umowy, tych ustaleń, no to my też nie będziemy. Mało tego, Universal zapowiedział, że będą kombinować dalej z dystrybucją bezpośrednio na V O D. No więc kiedy A M C się o tym dowiedziało, no to przedstawiciel tej sieci kin powiedział, że no to my nie będziemy puszczać filmów Universalu, do widzenia. Nawet mimo tego, że A M C samo jest w dosyć trudnej sytuacji i mówi się, że są duże szanse, że ta sieć zwyczajnie zbankrutuje. Ale nie tylko A M C, na przykład Cineworld, do którego należy choćby sieć Cinema City, którą możecie znać, ale też druga największa sieć kin w U S A, czyli Regal. Również powiedziano tam tak, że no to jest zwyczajnie Ignorowanie ustaleń, które, na które się godziliśmy. Więc zareagujemy dokładnie tak samo. Masa innych sieci kin odsyłała bezpośrednio do stanowiska NATO i generalnie naprawdę trudno zakładać, że w takim wypadku, jeśli na przykład A M C czy Regal przestaną puszczać filmy Universalu, no to inne sieci stwierdzą, no dobra, to my będziemy i my na tym skorzystamy. No nie, będąc zrzeszonymi w ramach NATO, wszystkie będą w tym wypadku postępować jak jeden mąż, bo wyłamanie się jednej sieci kin pewnie będzie oznaczało wyłamanie się z całego NATO, no i wówczas stratę pewnych profitów, które na pewno płyną z członkostwa w takiej organizacji. I oczywiście, tak jak mówiłem, sieciom kin na pewno nie będzie na rękę niewyświetlanie filmów Universalu, które na pewno generowałyby naprawdę duże liczby i dużo pieniędzy dla tych sieci kin, ale z drugiej strony, w momencie, w którym nie będzie tych filmów Universalu, będzie więcej sal kinowych, więcej miejsc, więcej slotów na konkretne filmy, skorzystają na tym inne wytwórnie. I inne wytwórnie, przez to jak przekładają teraz swoje premiery, będą po prostu miały potąd mocnych i popularnych i mających szansę na duże wyniki finansowe premier filmowych. Więc jeśli A M C, Regal i cała reszta amerykańskich kin, no a być może też europejskich, kto wie jak to będzie wyglądało u nas. W każdym razie, nawet jeśli powiedzmy w U S A kina nie będą wyświetlać tych filmów Universalu, no to w to miejsce inne wytwórnie po prostu z pocałowaniem ręki przejmą te sale, te miejsca, które normalnie zajmowałyby filmy Universalu, bo one też będą jak najbardziej miały co grać. Więc nie ma też absolutnie żadnych szans, że na przykład inne wytwórnie ujmą się za Universalem i postanowią tutaj stanąć razem w jednym szeregu, albo zrobią dokładnie to samo co oni. Nie, wręcz przeciwnie i odwrotnie, im będzie zależało, żeby jeszcze bardziej podkreślić tutaj, że doświadczenie kinowe najlepsze, najważniejsze i wspieramy wytwórnie filmowe i w ogóle jesteśmy wszyscy razem jedną wielką filmową rodziną. Nie dlatego, że tak jak ja na przykład uwielbiają chodzić do kina i oglądać filmy na dużym ekranie i, i wierzą w to, że to jest po prostu najlepszy sposób oglądania filmów czy coś takiego. No nie, im się to finansowo opłaca najzwyczajniej w świecie. Wytwórnie filmowe wciąż zarabiają zwyczajnie więcej pieniędzy na dystrybucji kinowej niż kiedykolwiek mogłyby zarobić na V O D. Nawet w momencie, w którym kina zupełnie znikną i tak nie uda się wyciągnąć tyle pieniędzy z V O D. Wówczas ceny tych filmów musiałyby być na tyle wysokie, żeby to równoważyło sytuację, w której kupujecie dostęp do filmu powiedzmy na dwa dni, ale możecie zaprosić dziesięciu kumpli i oglądać to razem. Za cenę powiedzmy jednego obejrzenia. W kinach się kupuje bilety pojedynczo, więc dużo łatwiej na tym panować. W tym wypadku opłata za wypożyczenie filmu musiałaby być naprawdę wysoka, co z kolei sprawiłoby, że mniej osób by się na to decydowało. Szczególnie, że wiecie, piractwo istnieje i wówczas kto wie, czy nie wróci z pełną mocą, kiedy będzie możliwość zobaczenia sobie filmu już w momencie premiery. Wierzcie mi, naprawdę nie bez powodu Wszystkie wytwórnie, łącznie z Universalem, przekładały swoje największe premiery na czas, kiedy kina wrócą do normalnego działania, albo przynajmniej zbliżonego do normalnego. Nie bez powodu Universal przesunął sobie Minionki, F dziewięć czy, czy jakiekolwiek inne filmy, a zostawili na premierę V O D Trolle dwa, które już nie miały być hitem. Już wszyscy wiedzieli, że to nie będzie żaden hit, jeśli trafi do kin. Więc w tym wypadku już możemy mówić o tych dwóch tezach, z którymi się kompletnie nie zgadzam. Po pierwsze, jeśli ktoś w tej sytuacji znajduje się na przegranej pozycji, to jest to właśnie Universal, który ma swoje filmy, które pewnie kosztowały ogromne pieniądze. Zresztą doskonale wiem, że kosztowały ogromne pieniądze, ale może się okazać, że nie będzie miał gdzie ich wyświetlić. I zrobienie teraz platformy V O D albo no, podpisanie jakiejś umowy na przykład z jakimś Amazonem czy z jakąś inną platformą, która miałoby teraz, powiedzmy, dystrybuować te filmy jako V O D, wiązałoby się zawsze z ogromnymi stratami finansowymi dla tej wytwórni. Więc Universalowi zwyczajnie będzie bardzo zależało, żeby jednak dogadać się i naprawić relacje z A M C, z Regalem, w zasadzie ze wszystkimi, żeby mogli wyświetlać swoje filmy, żeby mogli na nich zarabiać. Bo nie są w stanie w tej sytuacji, w jakiej jesteśmy, nigdzie indziej zarobić na tych filmach tyle, ile zarobiliby w dystrybucji kinowej. Nawet przy rozmaitych, powiedzmy, ograniczeniach związanych z dbaniem o bezpieczeństwo i higienę w tych kinach, kiedy już sytuacja z epidemią się troszkę unormuje. No i trzecia teza, słuchajcie, czyli to, że zmieni się status quo. No, no nie zmieni się w momencie, w którym wciąż to dystrybucja kinowa jest tą najważniejszą. I wytwórniom bardzo, bardzo, bardzo będzie zależało, żeby nic się w tej sprawie nie zmieniało. Bo kiedy dojdziemy do momentu, że na przykład w związku z epidemią sieci kin faktycznie padną, zostanie tych kin bardzo mało, ludzie nie będą chętnie w ogóle wybierać się do kin, to najwięcej na tym stracą poza kinami właśnie wytwórnie. Bo nie ma w tym momencie alternatywy, która pozwoli im zarabiać tyle, ile zarabiali do tej pory. Więc będą musieli się liczyć, tak czy siak, z sytuacją, w której, nie wiem, wypuszczamy to na V O D i próbujemy zarobić jakieś pieniądze, ale to będą mniejsze pieniądze, albo czekamy dalej, albo, nie wiem, <laughs> ciężko w zasadzie w tym momencie stwierdzić, bo pewnie będzie to oznaczało zmierzch takich blockbusterów, jakie mieliśmy do tej pory, bo nie będzie się opłacało ich produkowanie, bo z V O D zwyczajnie nie wyciągną tyle pieniędzy, ile wyciągali z dystrybucji kinowej. Prawdopodobnie są na to duże szanse, że jeśli nie będzie lockdownu, nie będzie takiej sytuacji, jaką mamy w tym momencie, to nawet takie filmy właśnie jak Trolle dwa, jak Scoob i tak dalej, nie miałyby szans na V O D zarobić tyle, ile zarabiałyby na dystrybucji kinowej, nawet kiedy te filmy nie cieszyłyby się jakimiś dużymi tutaj wpływami. Więc sytuacja wygląda tak, że nie ma co liczyć na zmianę status quo do momentu, aż kompletnie wywróci nam się sytuacja, wiecie, kina upadną, nie będzie absolutnie żadnej możliwości, wiecie, wrócić do stanu poprzedniego albo nawet zbliżonego. Wówczas to będzie nowa rzeczywistość, ale na pewno nie będzie to oznaczało po prostu zmiany modelu dystrybucji z takiego, jaki mamy teraz na V O D, Bo no nie da rady. To będzie musiał pociągnąć za sobą zmianę tworzenia filmu, zmianę tego, jak będą finansowane i masą innych rzeczy, które będą wychodzić daleko poza po prostu zmianę status quo tego, jak dystrybuowane są filmy. To będzie zmiana całego systemu, ale wierzcie mi też, że i sieci kin, i wytwórnie będą robić co w ich mocy, żeby do tego nie doszło. Wytwórniom będzie bardzo, bardzo, bardzo nie na rękę, jeśli cokolwiek się w tej materii zmieni, bo będzie to oznaczało znacznie mniejsze przychody dla nich. No i to było na tyle. Mam nadzieję, że ten troszkę chaotyczny, wybaczcie mi to, materiał trochę wam rozjaśnił, jak ta sytuacja wygląda, jaki jest troszkę szerszy kontekst tego, wiecie, wielkiego sukcesu Trolli dwa i Universalu, tego konfliktu, która strona w tym momencie jest trochę bardziej przerażona tym, co się dzieje, no i kwestii tego, jak będzie wyglądała sytuacja za jakiś czas. I wszystkim w każdym razie zależy na tym, żeby się nic nie zmieniało, no ale zobaczymy oczywiście, co się wydarzy w kolejnych miesiącach. Tymczasem, jeśli macie jakieś dodatkowe pytania, to zadawajcie je w komentarzach, może zrobię jakiś kompanion, może po prostu dopowiem jeszcze jakieś kwestie, których tutaj nie poruszałem. Możecie śmiało tutaj komentować, jeśli macie inne zdanie, to też chętnie go posłucham, a ja się będę z wami żegnał. Do zobaczenia w kolejnych materiałach. Trzymajcie się. Cześć!